Witam was, widzowie, z tej strony Poskładani i dzisiaj witam was w pierwszym długim filmie na tym kanale. Z góry chciałbym wam podziękować za 650 wyświetleń, które dobiliście tylko w 2 dni. Ja jestem na serio zaskoczony, jak wy to zrobiliście. Ale przechodząc do rzeczy, jeszcze na 100 subów pierwszego live'a zrobimy i mam nadzieję, że będziecie oglądać, ale musicie subskrybować z dzwoneczkiem, żeby nie przegapiły was żadne nasze filmy. Ale dobra, przechodzimy już do filmu, bo ja już za dużo pierdzielę. Dobra. Pierwszy komentarz tutaj był od Hubiksa, pozdrawiam cię. Karta graficzna do 2,5 tysiąca około. To my znaleźliśmy mniej niż ten budżet. Takiego szafira, tutaj ma nazwę. O, za 2500 zł. Dobra, przechodzimy do kolejnego komentarza. Pokażcie procesor do dwóch koła. Znowu Hubix. O, znowu Hubix. Procesor do 2000. To my mamy dwie mamy dwie różne oferty. Za 2000 jest Intel Core i 9. No, to powinieneś zapamiętać nazwę, ale masz ją. I jeszcze AMD Ryzen 9900 i 4,4 GHz. Masz nazwę. I on kosztuje 1975 zł. Przechodzimy do kolejnego komentarza. O, od Joan. Pozdrawiam. Zróbcie komputer za 3250 zł. Mam nadzieję, że złoty. Tylko właśnie, widzowie, mieliśmy z tym duży problem, także zostawcie łapkę w górę na pocieszenie. Proszę was, bo na to marnowałem godziny swojego życia. I przechodzimy już. To jest płyta główna, na której będą wszystkie te rzeczy. Tutaj masz nazwę, Joanno. I ona kosztuje 412 zł. Przepraszam, że nie mamy kalkulatora, ale jak ty sobie to dodasz, to wyjdzie poniżej tej ceny. Przechodzimy teraz do RAMu. Tutaj mamy 2 razy po 32 giga RAMu i masz tutaj, Joanno, nazwę.
I to kosztuje 454 zł. Przechodzimy teraz do karty graficznej RTX 3050. Może to nie jest jakaś bardzo dobra karta graficzna, ale no z tym budżetem zaszaleć za bardzo się nie da. No i wystarczy, że RTX 3050 to sobie wyszukasz, 860 zł. Jest git. Kolejną częścią tutaj była pamięć. 512 giga pojemności za 230 zł. Myślę, że tyle ci starczy, no chyba że jesteś jakimś progamerem, ale ten komputer, no nie oszukujmy się, no w takim Wiedźminie na przykład, no to nie wyciągnie więcej niż 120 FPS-ów. Nie mówię, że to jest zły komputer, ale wiesz, do takich full ustawień się za bardzo nie nadaje. Dobra, przechodzimy do zasilacza. On kosztuje 300 zł prawie i 700 watów. Wiem, że mocny, ale będzie git. Kolejny jest procesor AMD Ryzen 5800 3,8 GHz za 660 zł prawie. I tutaj masz nazwę. I przedostatnia część to takie chłodzenie. Tutaj masz nazwę. O, i cena na serio bardzo tania. 130 zł. I ostatnia część to oczywiście w czym musimy to zamknąć. Taką obudowę Dark Flesh Water Square czarną znaleźliśmy za 160 zł. A resztę możesz sobie zostawić na czarną godzinę. Widzimy się w następnym filmie albo shorcie. Papatki!